Czwarty dzień nowenny do Dzieciątka Jezus.
N, Jezu, aniołów.
Chóry aniołów.
Adorujemy Cię, Dzieciątko Boże. Jak adorowali Cię nieustannie, adorują aniołowie. W dniu Twojego narodzenia mnóstwo zastępów niebieskich wielbiły Boga na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. Radowali się aniołowie, ponieważ ludziom zajaśniała łaska wiecznego zbawienia. Razem z aniołami i świętymi uwielbiamy Cię, Dziecię Boże, za to, że dałeś nam siebie. Amen.
Boskie Dzieciątko Jezus, błogosław nam!